Wielką cywilizację można pokonać od zewnątrz dopiero gdy ulega rozkładowi od wewnątrz. Will Durant. Jestem krzemienne niebo. Poluję w tym lesie, od kiedy stałem się dorosły. Mój ojciec polował tu ze mną i zanim ja się urodziłem. To łapa jaguara, mój syn. Teraz on poluje ze mną. Potem będzie polował ze swoim synem, kiedy ja odejdę. Udany połów? Macie tu dobre wody. A w lesie dużo zwierzyny. Pozwólcie przejść. Przechodźcie. Bezpiecznej drogi. Idziemy. Nie mówcie nikomu o tym, co dzisiaj widzieliście. Jesteś strapiony. Tak. Co zobaczyłeś u tych ludzi w lesie? Nie rozumiem. Strach. Wielki, zżerający ich strach. Wszyscy byli nim zarażeni. Zauważyłeś? Strach jest jak choroba. Wpełznie do duszy każdego, kto się z nim zetknie. Twój spokój też już zakłócił. Wychowałem cię tak, żebyś nie ulegał strachowi. Wyrzuć go ze swego serca i nie przynoś do wioski. O świcie starszyzna zbierze się na świętym wzgórzu pradziadów. Będą prosić dusze naszych przodków o przewodnictwo.